Siema widzowie, z tej strony Cyberman i dzisiaj gramy w bloonstd6. To jest nowa gra, w sensie nowa gra dla mnie, bo nigdy w nią jeszcze, może ja w nią dopiero zacząłem grać. Sobie ściszę trochę, bo jest głośna muzyczka. I dzisiaj spróbujemy odblokować Dartling Gunnera, bo brakuje mi 146 tysięcy przekuć. No i gramy obynem. I tak się zastanawiam, czym tu zagrać. I wydaje mi się, że wysokim tutaj zagramy. I możemy zrobić... I moim ostatnim odkryciem jest super małpka podśrodkowe i górne, zaraz wam pokażę. Że robię pod robo małpkę i pod plazmowe wybuchy i to robiło mi mega dużo obrażenia. I teraz zbieram na to. Bo tutaj nie widzę na razie sensu, żeby tutaj... Ciężko powiedzieć. A więc dobrze, zacznijmy. Ja zacznę sobie bumerangiem. Tylko w którym miejscu go sobie ustawić? Chyba w ten. I dobra. I lepsze rangi. I zaraz gleby kupuję. Bo moim zdaniem bumerang jest bardzo dobry, jeżeli chodzi pod to drzewko. Pod to go nie robię. Chociaż też jest dobry na dwójce. A tutaj jest pod cofaniem. Będę go robił niedługo. Jeżeli będziecie chcieli więcej takich odcinków, to zostawcie łapkę w górę. I możecie robić już mapy, jeżeli ktoś z was gra. A jak nie, to będę grał w jakieś inne mapy, ale to muszę najpierw wszystkie małpy poekspić. No dobra. Ogólnie to się na razie nic nie przebija. A ja nie mam przyspieszonego. Dobra. To na razie nam starczy. Na moment teraz zbieramy na obyna. I zastanawiam się, w którym miejscu postawić tego obyna. Gorące rangi kupię sobie na późniejszej rundzie, jak będę miał problemy. Ale na razie świetnie idzie. Więc nie ma na razie. I spróbujemy zagrać jeszcze tym Dartling Gunnerem. Strzelec rzutkowym. No dobra. Ogólnie snajperem też się fajnie gra, ale przestałem nim grać, bo chcę testować inne małpki. I helikopterem bardzo lubię grać. Zdecydowanie.
Dobra, to kupujemy zaraz bohatera. Abym. Okej. I możecie swoje taktyki pisać w komentarzach. Wydaje mi się, że tu będzie najlepsze miejsce. No i on będzie już zbierał balony. Okej. I teraz tak. Co następnego postawię? No chyba postawię maga. Chyba. Bo nie wiem, co mam innego postawić. Bo na razie, jak widzicie, nie mam problemu. Może być problem na późniejszych rundach. I moim celem jest dzisiaj dobić do setej rundy. Tak się umówmy. Dobra, to postawmy sobie ninja. Bo wiem, że miałam postawić maga, ale ninja będzie spoko na kamuflażowe balony. Tak to się chyba nazywa. I robimy go 1-0-1. I już mogę postawić sobie, mam umiejętność, chyba nie. Dobra, i postawię sobie alchemika. I robię alchemików zawsze dwóch. Jednego na bardzo blisko początku, bo będę dostała więcej hajsu za balony. A to pod bufowanie małp. Mogę potem robić takie challenge, że tylko jedna małpka challenge, na przykład tylko tack shooter challenge. To by mogło mieć sens, bo... Ale jeżeli chodzi o Blue Gunnera, to by musiał mieć jakieś dropy, bo... A to już wiem o tym wszystkim. Dobra. A czemu on musi stawiać ten totem tu? A, jeszcze dalej go postawię, no. Ja się nie wiem, czy to jest jakiś problem, ale... A co gdyby tak od razu już postawić tą super małpkę? I robi się ją pod ten robomałpkę. Nie no, on stawia jakieś dziwne miejsca. O, to jest dobre miejsce. To jak będę miał problemy, a nie mam problemów, to od razu podsunę małpkę, ale on będzie miała drogę ulepszenia. Ja bym zagrał w tej chwili magiem. Dokładnie. Zrobimy go tak. I zrobimy właśnie tego alchemika, ale nie pod buffa. Próbujemy też przerzuty. Dobra. No myślę, że możemy przejść to.
Ogólnie magiem też lubię grać, jak widzicie robię go pod Książę Ciemności Nekromantę. I uważam, że to jest bardzo dobra małpa. Widzę, że tu tak nie mamy z niczym problemów. To już będziemy dostawali. Okej. I już będziemy dostawali więcej golda. To teraz zbieramy na migotanie i na ścianę ognia. Bo żeby stawić tą super małpkę, to ja ścianę ognia najpierw sobie kupię, żeby nie przechodziło za bardzo. Bo na razie, jak widzicie, nie mam problemu. Ale w późniejszym czasie może być. Dobra, kupię sobie te ostre shurikeny. Dobra, to zbieramy dalej. I oczywiście będę też pobierał sobie mody, bo mody do tej gry są naprawdę fajne. Tam widziałem niektóre. Dobra. I kupujemy sobie już migotanie. Czyli tu raczej będzie bezproblemowe. I zaraz kupujemy sobie podwójny strzał. I mamy podwójny strzał, to też tam trochę da. I super małpkę będziemy stawiać, tylko w którym miejscu ją postawić? To jest pytanie. Bo można by było... Bo każde miejsce jest niby dobre. Tu można byłoby postawić... Ale wydaje mi się, że tu byśmy postawili i tu. No, dokładnie. A wybrałem Obna, żeby buffował, bo on tam na którymś tam levelu, nie pamiętam którym, bufuje magiczne małpy. I mamy super małpę. Tak, w takim strategicznym miejscu. No to nie będzie sięgało to, więc... I teraz tak. Ona jak sobie już coś bije. A ja kupię sobie farmę.
Dobra. Będę już coś tam zarabiał. O, dokładnie. I widzicie, bo nie mamy problemu. Chociaż trochę się tam przebił. Więc chyba kupię glewiery rikoszetowe. To już nam coś więcej da. Ja mam expo na bananowej farmie. No, 3000, 1000. Dobra, to zbieramy cenne banany. Okej. Nadchodzą odrzucające, okej. No dawaj, muszę sobie kupić laserowe wybuchy. Dobra, mam. Mogę? Dobra, mają cenne banany. No i pięknie. O, mam farmera? Czy nie? Nie, nie, nie mam. Okej, to nie będziemy grać na razie farmerem. Non problemo. Mam ninja? Po co? A klejąca bomba, ja chcę sobie to kupić. No dobra. Dobra, też stawiamy sobie to i niech leci tu. O! Dobra, kasiorka. Dobra, jestem. Ale musiałem przerwać na chwilę wideo. Okej. Kupujemy sobie to. I faremka nieźle działa. Klasa. Klasa, klasa. W sumie muszę włączyć ten dźwięk kabela. No. Bo on mi przeszkadza strasznie. Dobra, tutaj ładnie sobie radzę. Okej. Bo tego się nie opłaca. Ja to robiłem i to ma mniej przebić niż ta robomałpka. No ale to słyszę. Dobra, teraz nie będę słyszał. Jest za 10 i ten nawet kosztuje mniej. Więc to już jest o tyle lepsze.
Dobra. Farma działa klasa. Mogę już ninja? Dobra, ninjutsu. Dobra, kupujemy se. I już mogę na tym momencie kupić sobie gorące rąki. Dobra. Więc zrobiliśmy... O! No i pięknie mała już zdycha. W sumie jeszcze jedną farmę sobie kupię. To jest zły pomysł. Są banany i mamy. Dobra. Okej. No, punkt wyżej mamy. Może jeszcze jedną? Mamy. Zaraz, najpierw ulepszymy sobie to. A, czy już dostają buffy? Nie, kiedy dostaję? Chyba za niedługo. Bo ja tam się nie orientuję za bardzo. No, dawaj rozwalać. No, nieźle idzie, nieźle. Mhm. Dobra, mnie już stać. A nie? Teraz mi stać. No i patrzcie, jak to leci. Pięknie. Dobra, więc na ten moment kupujemy sobie farmę. Co mamy? Plantację bananów mnie stać. <gasps> Ale to mi teraz... Dobra. Dobra, to robimy teraz tak. I będziemy se farmili na potęgę. Tylko musimy najpierw uzyskać kasę. To nie będzie problematyczne. Okej. Dobra, mam już. Tylko będzie się chyba respiła masa. O, mam już drzewko. Jakoś nie odczułam różnicy. Może za rundę. O, no teraz to tak. Dobra, pięknie. I jeszcze to. Co mnie stać? <gasps> Tech error! To już wiecie chyba, na co zbieramy. Dlatego opłaca się kupować farmy. Ty, to dużo mi się pod XP małp. No, dużo. Kiedy ona dostaje tego buffa? Dobra, to już dostaję. I w sumie zostawiłbym jeszcze jedną super małpkę. Ło chłopie, ile to daje? Na ten moment to jest dla mnie bardzo dużo.
No, ogromna haj. Co ja mogę ulepszyć? Tutaj na pewno. A, bo ma banki. Nie, tego nie ulepszamy. My chcemy to. Gdzie stopka z tym? Ja nie nadążam. W sumie mam fajny pomysł. Żebyśmy... Nie. Ice Monkey. Ice. Nie, ale tych bananów jest tyle. To w sumie to będzie git. Dobra. To no idzie nam świetnie. Naprawdę ładnie. No, to są super małpkę trzeba poulepszać. Dobra, idzie. Właśnie jeszcze sobie inżynier postawię. Tak przy okazji. Coś tam balony się nawet nie chcą przebić. Ale wiem tak. Nie no panie, leci to. Jak nie wiem. Hajsu tyle. Szybko, bo sprawdzę na czas i za niedługo będziemy musieli kończyć. Więc... No nie wiem. Dawaj. Dobra, mamy. Bliski. Chociaż? Nie, to niech będzie na ostatni.
Dobra, i zbieram sobie na tech error w takim razie. I w sumie odstawię kolejną farmę. I sprawdźmy, co byśmy nawet tu sprzedał. Ja sobie farmę bananów kupił następną. No w sumie. No dobra. Idziemy mocno pod farmę. To iść. Chwilę. Okej. I będzie produkowała nam tego masła. Zaraz tego doświadczymy. Chwila. O, dokładnie tutaj. Dobra, to farmimy mocno. I chyba bym na którymś tam poziomie ma to. Dobra, mam szpilę. To dawaj, odblokowujemy. Dobra, idzie to. Idzie, idzie. No dobra, dawaj, dawaj. No dużo nam brakuje, ale możemy dać radę. A to ustawmy sobie kursor. A to nie będzie wszystkiego zbierało niestety. No dawaj, dawaj, następna runda. 74, no 75. No. Że długo ta runda trwa. O, mamy. No i patrzcie, co tu się dzieje. Dobra, mam tych error. Oho, ho, uhuhuhuhu. Czekaj, chcę zobaczyć, jak to będzie biło. No, nieźle bije. Dobra, mamy Lorda Glewy. Dobra, to co, farmimy dalej. Farmimy, farmimy. Tylko nie wiem jeszcze co kupić, ale lecimy pod farmę.
I niestety musimy dojść do 80 tylko. I będziemy musieli się pożegnać. O, mamy tego busa od Obyna. Teraz zrobimy go pod górne. Ale nie, nie mogę. Bo brakuje mi bardzo niewiele, żebym miał tutaj 30 tysięcy expa brakuje. Ile mam? To chcemy. No. Na razie nie ma sensu tego używać. O! To sobie na ząbka użyjemy. Wiem, co ja chciałem kupić? No wszystko nieźle na... Farmę? Nie no, nie gadaj. Ja już mam placówkę bananów. Chłopie, to tak farmi się na tym. Nie wiem co. Tej farmy nie chcę się ulepszać. Nieźle idzie. Auta klasa. No dawać, ile mam? Ile to może brakować? 200 expa, naprawdę, to jest mało. I zaraz zobaczycie, jak ja trójkę mam przygotowaną. I tylko jak przeskoczy 80. runda. Kliknę i pyk. I nie ma. A, źle użyłem. Ach. To pech, ale powinien dać radę. I uwaga, mamy księżyc ciemności. Dalej. Dobrze, i to będzie na tyle. Niestety więcej nie dam rady. Dzisiaj nagramy, ale będzie następny odcinek. Więc co? Miłego. No i co? Cześć.